Cieszę się.
Zrobić ci to wiadomo.
No, zobaczymy.
Miałem na ciebie litość, Kamil, ale to jest Fight Week i nie wiem, czy tego chcę, czy nie, muszę zrobić ci krzywdę i to kurwa zrobię.
No. Zrób. Czekam na to. Już miałeś robić w pierwszej walce i byłeś zesrany jak... Zwykła, zwykła pizda jest. Aj, zobaczysz.
Poczekaj, poczekaj, aż dojdzie do walki.
No, poczekam.
Czekaj, nie będziemy się bić. Ja ściągnę zegarek sobie, co? Zrobię sobie tylko gardzę. Jeden fałszywy ruch, jeden fałszywy ruch, już tutaj wyłapiesz.
Słuchajcie, Formuła M M A, Kamil Łaszczyk, Amadeusz Ferrari dwa, wielki rewanż. Kupujcie bilety fame M M A kropka T V i bądźcie razem z nami na P G E Narodowym.